Publiczny profil gminy powinien być miejscem dialogu, otwartości i szacunku dla głosu obywateli, a nie narzędziem cenzury. Oczekujemy przywrócenia możliwości komentowania i swobodnego wyrażania opinii przez mieszkańców. Nasze postulaty: transparentność i otwartość władz gminy. Mieszkańcy mają prawo wiedzieć, co się dzieje, jakie są plany, jakie decyzje zapadają.
Że zostaniemy dopuszczeni do głosu i że, że w końcu też gmina zacznie słyszeć nasze argumenty, bo próbujemy, mówimy głośno. Duży też odzew po ostatniej sesji był z Państwa strony, za co bardzo dziękujemy, ale widzimy, że nie ma żadnej zmiany. Widzimy, że wszystko idzie dalej w tym samym kierunku, w którym szło.
Nie jesteśmy marginesem! Nie jesteśmy marginesem! Nie jesteśmy marginesem! Nie jesteśmy!
Moment. Pan wójt przed wyborami chodził i po domach, to był całkowicie inny człowiek. Mówił nic o was, bez was. Od pół roku zauważyliśmy, że po prostu sytuacja całkowicie się zmieniła. Pan wójt robi wszystko o nas, ale bez nas. Zablokował możliwość komentowania na Facebooku. Jak to nas określa, żeby margines społeczny nie mógł się wypowiadać, no bo margines zadaje trudne pytania.
Również cieszę się, że Państwo tak licznie tutaj dzisiaj przybyli i jak gdyby odnosząc się no, do tego tutaj y, transparentu, który jest przede mną, najpierw konsultacje, potem plan. Chciałem powiedzieć, że te konsultacje będą, bo zgodnie z przepisami o planowaniu przestrzennym one się odbędą, muszą się odbyć, bo nie ma innej możliwości i uwagi i efekty tych konsultacji muszą być wprowadzone do tego planu. I ja ze swojej strony, to znaczy no, nie chciałbym dłuższej wypowiedzi rozwijać na temat jakby jeszcze spraw finansowych gminy i tak dalej, ale chciałbym powiedzieć tylko jedno. Ja i myślę, że każdy z radnych, który początkowo, tak jak tu Państwo mówicie, był za, po tych konsultacjach będzie, będziemy podejmować decyzje zgodne z wolą i życzeniem mieszkańców.